Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na konkurs drużynowy letniego Grand Prix w skokach narciarskich w Rasnovie. Tym razem będzie wiało z tyłu i to mocny wiatr. I belka będzie ustawiona na pozycji minus jeden. Skład Polaków to Jan Habdas, Paweł Wąsek, Stefan Hula, Jakub Wolny. Liczymy na dobry występ naszych reprezentantów. Potem będzie konkurs mixtów, znaczy miksty są pierw miały być, ale zostało zmienione, że najpierw się zaczyna wszystko duetami. Ciekawa będzie ta formuła. To może być naprawdę dobre w Pucharze Świata dla naszych reprezentantów, ponieważ nieraz nam brakowało tego czwartego. A to też będzie dużym... Posz... Może czuć się poszkodowany ktoś z tej trójki naszych, że nie będzie mógł startować. Tutaj wysłano tylko dwóch, Stefana Hulę, Pawła Wąska, więc nie było rywalizacji. Ale osiem drużyn na starcie. Każda z nich na pewno chce zawalczyć o jak najlepszą pozycję. Ale teraz Jan Habdas, pierwszy z naszych, najmłodszy. Mocny wiatr z tyłu, więc będzie ciężko spróbować osiągnąć dobrą pozycję. Jeszcze ten deszcz. Jan Habdas szybuje dość wysoko i będzie liderem. Bez problemu. dziewięćdziesiąt trzy i pół metra, siedem punktów dodanych, jest pierwszy. W ogóle te skoki były bardzo krótkie w większości zawodników, więc jednak wiatr z tyłu nie pomaga. Czyli szykuje się dominacja naszych reprezentantów. I teraz Stefan Hula. O, były w końcu skoki jakieś solidniejsze. Ale jaki będzie skok Stefana? Jest tylko osiem drużyn na starcie. W duetach ma być trzynaście, w miksie dziewięć. Stefan ląduje po, przed, dziewięćdziesiąt, przed dziewięćdziesiątym metrem. osiemdziesiąt osiem i pół, sześć punktów zadanych i jest drugi. Dobra próba Stefana Huli. Nasze drugi indywidualnie. My cały czas liderami z wielką przewagą nad Austrią. Beneficjentami tego konkursu będą na pewno Kazachowie, którzy dwukrotnie zdobędą dzięki temu punkty. I teraz Jakub Wolny. Go tu nie ma, ale tu pokazał się dobrze w konkursie indywidualnym, więc jeśli ktoś nie widział, to zapraszam do poprzedniego filmu, a przy okazji zostawcie, czy czerwony przycisk niech się zmieni w szary. Kuba Wolny trochę zepsuł ten skok, a mimo wszystko nadal będziemy liderami, ponieważ osiemdziesiąt jeden metrów przy sześciu danych punktach daje mu indywidualnie aktualnie ósmą lokatę, a że mamy dwa pierwsze skoki były super, to na tyle starcza. A nasza przewaga nad Austriakami maleje.
Nie wiem, czy szykuje się jakaś niespodzianka na podium tu. Typu Szwajcaria. W ogóle w tych mixtach jakby Włosi się sprężyli, znaczy w duetach. To mają szansę, ponieważ Alex Insam, Federico, Francesco Cecon i Giovanni Bresadola nie skaczą źle. Tylko na treningach było trochę średnio ich prologu, ale może być lepiej. I teraz Paweł Wąsek. Również jest uważany za dość sporą nadzieję polskich skoków. Skok w okolicach osiemdziesięciu sześciu siedmiu metrów. osiemdziesiąt osiem. sześć punktów dodanych jest. Druga próba pierwszej serii. Poza niespodziewanie dobrą próbą Jana Habdasa, to tak naprawdę to skok Jana Habdasa zdecydował o tym, że prowadzimy z taką przewagą. Gdyby nie on, byłaby to gdzieś pozycja. Mimo wszystko raczej prowadzenie tak, ale gdzieś pierwsze z mniejszą przewagą. Czas na rozpoczęcie serii finałowej. Jan Habdas chciałby na pewno powtórzyć swoją próbę. Lecz będzie ciężko, ponieważ warunki nie są najlepsze, a to był skok ponad każdego zawodnika na starcie. Teraz Jan Habdas trochę, wydaje się, spóźnił, ale skok okolicach osiemdziesięciu siedmiu ośmiu metrów. osiemdziesiąt sześć i pół, sześć punktów dodanych i próba gorsza, ale wystarczająco dobra, by nasza przewaga się zwiększyła. A wbijmy w najbliższym czasie, tak w sezonie zimowym, jak będą znowu skoki, sto pięćdziesiąt subskrypcji, byłoby fajnie. Na razie celem jest sto dwadzieścia. I teraz najbardziej doświadczony z naszych, Stefan Hula. Zaledwie pięćdziesiąt dwa i pół metra byśmy prowadzili, ale on chce więcej, na pewno. Chce zdobyć taką przewagę, byśmy mieli, by już nie musieli nasza reszta praktycznie skakać. I Stefan w sporej mierze spóźnił swój, znaczy trafił dobrze na progu, a zbyt pochylił się na nartach. Powtórka skoku z pierwszej serii. I druga nota zawodów. I nasza przewaga nad Słoweńcami i Austriakami jest po prostu wielka. Później Szwajcaria raczej z pewnym czwartym miejscem. Finowie walczą z Norwegami, a Kazachstan z U S A o miejsce siódme.
I teraz Jakub Wolny, najkrótszy skok w naszych serii fina- pierwszej. Teraz chce się zrewanżować, bez wątpienia. Bo osiemdziesiąt jeden metrów to jest mało. Patrząc, że to członek kadry A. Ale teraz skok trochę lepszy, ale nie o tyle. Znaczy odległościowo super, dziewięćdziesiąt i pół metra, sześć punktów dodanych i jest szósty. I raczej zwycięstwo mamy pewne, bo siedemdziesięciu punktów stracić nie powinniśmy. Więc została ostatnia grupa zawodników, którą rozpocznie Sergiej Tkaczenko. Cały czas uznawany jak, jako wielki talent kazachskich skoków. Skacze na odległość najlepszy skok z Kazachów. Dekerdin. Krótko, no i to jeszcze otwiera szansa przed Kazachami. Fredrik Wirunstadt skoczył siedemdziesiąt sześć metrów i teraz Niko Kytosaho. Kto wygra tą walkę? Finowie raczej na pewno, ale tu Nousiainen tutaj dobry wynik, patrząc jak skakał w konkursie indywidualnym, co nie dało kwalifikacji. Kilian Peier musiałby naprawdę skoczyć daleko, by cokolwiek mogli zwojować. Niestety nie starczyło. Anze Lanišek. Dobry skok, ale raczej nie grożą nam Słoweńcy ani Austriacy. Teraz Jan Herl. Próba ok, ale mogła być ciut lepsza. I teraz ostatni zawodnik konkursu, Paweł Wąsek, na przypieczętowanie polskiego wyniku, którym będzie wielkie zwycięstwo naszych reprezentantów. Paweł Wąsek wysoko wybił się z progu. Szybuje pasywnie, ale ląduje pewnie telemarkiem na dziewięćdziesiąt i pół metra i wygrywa indywidualnie, ale to się tu nie liczy, ale mamy zwycięstwo reprezentantów Polski z wielką przewagą nad resztą stawki. osiemdziesiąt punktów nad Słowenią. Dawno nie było. Znaczy tam było chyba Pucharze Świata, że tam podobna coś. Bardzo dobry konkurs w wykonaniu naszych reprezentantów. Więc zapraszam Was do subskrypcji oraz łapki do góry. Zobaczenia poprzednich filmów z letniego Grand Prix. I zostały zaledwie cztery konkursy, bo jeszcze jeden w Rasnowie. O tym zapomniałem, więc zobaczymy jeszcze tylko klasyfikację generalną.
O ile się załaduje. Ale Polska i tak jest liderem, więc to trochę jest bez sensu pokazywać. Bo w takim konkursie drużynowym z takimi, z taką przewagą trudno nimi nie być, więc pamiętajcie o subskrypcji oraz łapce do góry. I to do udowodnienia. I cześć!